Serwus wszystkim, z tej strony Góral Poszukiwacz. Dzisiaj kolejne wyzwania, kolejne wykopki. Dzisiaj mamy troszkę nietypowo, bo będziemy szukać koledze obrączki. Dokładnie myśliwemu, bo zgubił koło ambony gdzieś. Więc zobaczymy, co z tego będzie. Ruszamy. Poszukiwanie obrączki sprzed 6 lat zakończyła się sukcesem. Tutaj kolega. Pokażemy, ale nie pokazujemy twarzy. <laughs> Zobaczcie. O, jest. Tu. Zadowolony?
Zadowolony.
No.
Baba mi żyć nie dawała.
Przez ile lat?
<laughs> Przez 6.
Jać.
Nawet nie zniszczona, nie?
No. 6 lat i była w ile? Może 2 cm pod ziemią. No.
Napis jest?
Także.
Napis jest?
Co tu pisze? Czy to należy do ciebie?
Małgorzata.
No.
18 marca.
Mhm.
Nie, 24 marca 2018.
24 marca, no. 2018, zgadza się. Proszę bardzo.
Dzięki.
Zgadza się. Proszę bardzo, znaleziony.
Zakładamy.
Zakładamy.
Ciekawe, czy pasuje.
Zakładamy po 6 latach. Nie przytyłeś coś czy nic?
<laughs> Coś i kęsi. <laughs>
<laughs> No, dobra.
No. Dzięki bardzo.
No, proszę bardzo. Teren bardzo taki dość trudny. Oczywiście Deus dał rady. Dobra. No, moi drodzy, obrączka znaleziona. Zlecenie wykonane. Dostałem fajną informację, że tu szła droga, która ma prawie 700 lat. Spróbujemy przeczepać to pole i zobaczymy, czy nam coś wyjdzie ciekawego. Lecimy. No i moi drodzy, chyba monetka, taka malutka, na tej starej drodze. Zobaczcie. Tu. Tu. To mamy. Ale malućko, ale malućko. To jest.
Czekajcie, zrobię wam zbliżenie.
Co to mamy? Jeszcze nie wiem i chyba się teraz nie dowiemy. Dopiero trzeba wyczyścić. Ale tu ja by jaką koronę miał. Zobaczcie.
No, także moi drodzy, kolejna monetka. Bo tam znalazłem PRL-owską, to nie nakręcałem, ale ta będzie super. Ta będzie staruszek. Powiem wam, że ta monetka tutaj, albo boratynka, albo z tych jeszcze starszych monet. Na filmiku ją będziecie mieć pokazaną. Dobra, idziemy dalej. Chyba długo dzisiaj nie pochodzę, ale zaczyna grzać. Chyba ze 40 stopni do słonka. I moi drodzy, sygnał 70-71. Zobaczcie, idę wzdłuż tej starej drogi. I kolejna moneta. Zobaczcie.
Tu. Co to mamy? Ale dwa grosiki. Ale jaki piękny stan. Zawsze tu jest ładny, a tu jest taki.
Czekajcie, zrobię wam zbliżenie.
I dwugroszeweczka międzywojenna. Tu ładny stan, a tutaj... No tu wyczyścimy, to może będzie lepszy. Chyba 30, który? 8. Tak? Chyba tak.
Kolejna monetka w przeciągu 10 minut na tej starej drodze. Tym razem dwugroszóweczka, 38 rok. Przejdę sobie do końca tego pola skoszonego i z powrotem, i resztę się chyba będę brał, bo piękny sygnał 49,50. Taki cieniutki chyba medalik. Sami zobaczcie.
Tu. Stary mosiężny medalik. Czekajcie, zrobię wam zbliżenie. Piękny medaliczek. Mosiężny. No, XVIII, XIX wiek. Na filmiku będziecie mieć go pokazanego.
Piękny medaliczek z XVIII-XIX wieku jest.
I nawet gotycką czcionkę ma. Fajny. Dobra, idziemy dalej. Piękny sygnał 73 w ten upalny dzień. I chyba piękna monetka. Zobaczcie. Tu. Tylko okrążek widać. O. To mamy. Ale jaja. Znowu międzywojenka. I znowu 2 grosze. Tych monetek to już zbliżenia wam nie będę robić. 20. Chyba piąty. Ale będzie w ładnym stanie, to wam na filmiku pokażę ją. Fajna. Dobra, idziemy dalej. Zobaczcie, wykopałem ciekawy element. Nie wiem, czy nie za czasów Rzymian. Czekajcie, zrobię wam zbliżenie tego. Powiem wam, że mega. Zobaczcie, jaki ciekawy element. No, podejrzewam, że może być za czasów Rzymian. A wy jak myślicie? Jeszcze wam tak pokażę, o. Ciekawa, ciekawa rzecz. Podejrzewam, że za czasów rzymskich. Wykopałem kiedyś coś podobnego i właśnie było to z tego okresu. Nie wiem, może się mylę. Ja jeszcze 5 minut, 10 i będę się brał. I resztę zrobimy sobie podsumowanie w aucie. Co tam dzisiaj uzbieraliśmy oprócz złotej obrączki. <laughs> Tam ten ciekawy element. Nie wiem, co to jest. A tutaj, gdzieś 2 metry za tym, chyba monetka. Zobaczcie. Tu. To mamy. Nie monetka. Guzik. <laughs> Guziczek. No, troszkę zjedzony, ale do wyczyszczenia. Czekajcie, zrobię wam zbliżenie tego guziczka. Nie będę go tutaj przecierał.
Ale podejrzewam, że może być napoleoński.
Tak kształtem trochę przypomina. Tu w środku. No, także kolejny strzał na tym polu jest. Właśnie cały czas szukam przy tej starej drodze. I powiem wam, że wychodzą fanty. I następny guziczek. Piękny. No piękny, no piękny, nie piękny, ale piękny może być. Jak napoleoński to super. I tu jest właśnie, powiem wam, że tu jest właśnie ta wielka niewiadoma w tym właśnie, w poszukiwaniach. Że jest taki guziczek i po wyczyszczeniu może się okazać, że to jest napoleoński. Piękny jakiś guzik, nie? No i to już by naprowadziło, że tu coś mogło być. Rzeczywiście. Dobra, idziemy. Moi drodzy, ja już się spakowałem. Biorę rower. Jadę w stronę auta. Dojadę, to pokażę wam, co znalazłem. Myślę, że na półtorej, dwie godzinki jest ok. No, także widzimy się na podsumowaniu w aucie. Zobaczcie, jakie piękne pola. Pomyślcie sobie, że jadę drogą, która ma kilkaset lat. Nie było innej drogi. No, to moi drodzy, ja już dojechałem do auta. Porozkładam sobie tylko te rzeczy, które poznajdywałem i za chwilkę wam pokażę.
No i porozkładałem sobie te moje dwugodzinne kopanie. Wyszło tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć fajnych znajdek. Najbardziej cieszę się z tego, bo podejrzewam, że to może być właśnie za czasów Rzymian. To dwie dwugroszóweczki, dość w ładnym stanie. To będzie pewnie albo boratynka, albo jakaś jeszcze starsza monetka do wyczyszczenia. Na filmiku Wam pokażę. Ładny medalik z gotyckimi napisami. Zobaczcie. Też będziecie mieć na filmiku. 10 groszy jakieś. O, guziczek fajny. Też do oczyszczenia. I pół dolara. <laughs> Pół dolarówka. A resztę śmieci, korki, druty. Wszystko idzie do kosza.
Idziemy wypieprzyć te dziady. Zobaczcie, ile tego jest.
Moi drodzy, zlecenie wykonane, obrączka znaleziona, medalik piękny jest. Monetki międzywojenne powychodziły. I co, ja jadę do domu na obiad. Jak się podobało, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeśli chcecie być na bieżąco. I co, trzymajcie się. Hej.